Witam, z tej strony Szwajcar. Nagranie w temacie drugiej fali spadków na indeksach amerykańskich i rynkach akcji, czyli na wszystkich indeksach. Mamy tu wykres Dow Jonesa, Dow Jones trzydzieści, wykres czterogodzinowy H cztery. Te pozycje, które tutaj można zauważyć, to wszystkie pozycje na sell. Pierwszy raz na tej fali nie udało się otworzyć wszystkich pozycji, to znaczy cztery pozycje zostały otwarte i wyjście nastąpiło na break-even. Natomiast na drugiej fali spadków, która obecnie trwa, jest otwartych już dziewięć pozycji shortowych, czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma i dziewiąta. Przybliżymy sobie wykres na M trzydzieści i widać tutaj dokładnie, że średnia cena dla tych dziewięciu pozycji jest w okolicach czwartej a piątej, czyli tutaj w tym przedziale jest to poziom break-even, czyli cena średnio ważona dla wszystkich pozycji. I jak widać, cena dalej spada. Tutaj była korekta w nocy i rano, jak kończyła się sesja azjatycka i zaczynała europejska. Jednak dalej mamy mocne spadki. Wczoraj mówiłem w komentarzu do pierwszej części, do pierwszej części nagrania druga fala spadków, że to, co zrobił Trump, czyli złagodził stanowisko, to tylko przesunięcie w czasie i reakcja będzie nadal taka sama. Czyli odreagowania bardzo powolne i płaskie w górę, natomiast spadki bardzo dynamiczne w dół. I możemy spodziewać się paniki na nawet minus cztery procent. Czyli dla Dow Jonesa jest to odpowiednik tysiąca punktów spadku w dół.
Oddalimy sobie teraz wykres na dzienny D jeden i zobaczcie, jeszcze oddalimy w ten sposób. Zobaczcie, że pole do spadków jest bardzo duże, bo możemy spaść aż tutaj do tego strzału popytu, który wyniósł cenę na wyższe poziomy. Jest to poziom około dwadzieścia trzy tysiące na indeksie Dow Jones, czyli dynamiczne spadki w dół. Ja tu będę dostawiał pozycje shortowe, cały czas pozycje shortowe w dół, w myśl tej zasady, że w tym miejscu, w tych okolicach cena dynamicznie wzrosła i dało się cały ruch spiramidować aż dotąd. Nawet ta korekta nie wywaliłaby piramidy, także ten ruch również. Dopiero ta korekta była bardzo znacząca. Ale to już za mniej więcej trzy miesiące dopiero powinno się zdarzyć. Mamy teraz okres bardzo wysokiego A T R-u, czyli zmienności. Wystarczy porównać sobie zasięg świeczek obecny. Nawet do tego z maja. W maju nawet te świeczki były mniejsze, a było to zaognienie wojny handlowej, gdzie Trump już tweetował bardzo mocno na temat podwyższenia ceł. Poziom zmienności obecnie jest taki sam jak w październiku dwa tysiące osiemnastego. Co warto zauważyć, to za chwilę będziemy mieć do czynienia z overbalance. Praktycznie jesteśmy teraz na krawędzi tego overbalansu i możemy mieć znów reakcję na niego. Pierwszy raz dojście do krawędzi wyprowadziło cenę w górę do połowy całego spadku. Zobaczymy obecnie, czy cena będzie reagowała. Jeśli przebije w dół i dłużej pozostanie poniżej, no to overbalance przestanie działać i będzie złamane. Cena pójdzie w dół dalej.